Wypieranie emocji zaczyna się od wstydu. Zamiast przyznać, że z czymś sobie nie radzimy, wypieramy to. Na przykład nie jestem powolny, zobacz, ile robię. Nie jestem niezdecydowany, podejmuję decyzje każdego dnia. Tyle że w środku jest napięcie, strach, wstyd, bo nie pasują do ideału, które narzuciło nam otoczenie. W środowiskach, gdzie nie ma miejsca na słabość, uczymy się ukrywać niepewność. Uciekamy od niej w perfekcję, w tempo czy w kontrolę. A wypieranie rodzi frustrację i przerzucenie emocji na innych. Na przykład, to nie ja jestem ślamazarny, to ty się guzdrasz. Im mocniej coś w sobie tłumisz, tym ostrzej atakujemy innych. W pracy z emocjami nie chodzi o siłę, chodzi o szczerość wobec siebie. Jeśli chcesz bezpiecznej przestrzeni, zobacz, co naprawdę w sobie siedzi. Zapraszam na sesję bioenergoterapii i zapraszam do kontaktu.